Cześć, nazywam się Irena Halasa i chciałam Wam powiedzieć, jak ja buduję strukturę swojego zespołu w Doterra. I myślę, że to jest fajny, prosty sposób, żeby efektywnie budować swój biznes. I zaraz Wam to narysuję. Tutaj się posłużę taką karteczką, żeby Wam to wszystko ładnie rozrysować i żebyście wiedzieli, o co, jak budować, tak? Także na górze naszej struktury jesteśmy my. I tutaj jak założymy sobie konto w Doterra, konto Wellness Advocate, możemy zacząć budować biznes. Następnie to jest też bardzo ważne. Kiedy zapisujemy pierwszą osobę, warto by było, żeby ta osoba była osobą do biznesu. Jeżeli nie jest to osoba do biznesu, to możecie zapisać kogoś bliskiego Wam, mamę, czy teściową, czy kogokolwiek z Waszej rodziny, ale nie męża. I od tej osoby zaczynamy biznes. Może być to Wasza najlepsza przyjaciółka, z którą zaczniecie ten biznes. Albo niech to będzie osoba Wam bliska, albo niech to będzie osoba zdeterminowana do pracy. Także to jest osoba w Waszej pierwszej linii i pod tą osobą zaczynamy budować naszą strukturę razem z tą osobą lub samemu podpisujemy kolejne osoby. I później, jeżeli okaże się, że tutaj, znaczy się, że spotkaliśmy osobę na naszym spotkaniu, która również by była chętna do budowania biznesu, umieszczamy ją, zaczynamy budować kolejną nogę, umieszczamy ją tutaj i budujemy sobie kolejną nogę i znowu do czasu, aż znajdziemy kolejną osobę do budowania biznesu i umieszczamy tą osobę tutaj. Dlaczego mówię, dlaczego ważne jest, żeby w pierwszej linii umieszczać osoby, które chcą budować biznes lub które chociaż przynajmniej będą comiesięczne zamówienie realizować, ponieważ nam się to przyda do mocy trzech. A żeby dostać moc trzech, to obrót, to wszystkie osoby muszą być na LRP Czyli program lojalności plus jeszcze obrót grupy musi wynosić 600 punktów. Będzie nam to bardzo ciężko zrobić, jeżeli w pierwszej linii będą klienci, ale jeżeli pomyślimy sobie, żeby właśnie zapisywać w pierwszej linii osoby budujące, wtedy nie będzie takiej sytuacji, że ktoś powie, że no nie zrobię w tym miesiącu zamówienia, bo osoby budujące biznes robią już zamówienie co miesiąc. Więc tutaj do mocy trzech bardzo, bardzo to jest istotne. Co więcej, budując w dół, budujemy do rangi. Czyli właśnie o to chodzi, że jak ta osoba tutaj nasza budująca i my razem z nią budujemy, tak, to ona dostanie prędzej czy później, będzie miała rangę elite z naszą pomocą lub sama sobie ją wypracuje. To już wszystko zależy, słuchajcie, od tego, co się stanie, tak? Czyli mamy już jednego elita. Mając kolejnego elita, ja tak miałam, słuchajcie, że miałam premiera na dwóch elitach. Tak właściwie do premiera wystarczy dwóch executive. I w momencie, kiedy już miałam tą drugą nogę na poziomie elit, zaczęłam budować sobie trzecią nogę. I w momencie, kiedy trzecia noga będzie elitem, ty staniesz się silverem. Silver to jest bardzo taka ranga już bardzo znacząca i która potrafi odmienić życie. To jest moment, w którym możemy zostawić naszą pracę na rzecz tylko pracy w Doterra. Więc dlatego dla mnie jest to jedna z takich rang, do których dążę. Ale też korzystając z tych wszystkich oczywiście bonusów, tak sobie to buduję, żeby korzystać zarówno z rang, tak, z budowania do rang oraz z budowania do mocy trzech. Oczywiście to jest sytuacja idealna. Może się zdarzyć oczywiście inna sytuacja. Też na początku tutaj umieściłam osobę, która niestety jest klientem, więc zaczęłam budować sobie czwartą nogę i tą pierwszą troszeczkę odpuściłam, bo są tutaj głównie klienci, a nie mam jeszcze osoby do biznesu, więc to jest takie niestabilne. I dopiero teraz, jak zaczęłam budować tą czwartą nogę, to mam premię mocy trzech.
Ale wiecie, ciężko jest o idealną sytuację. Czasami uczymy się na swoich błędach. Ja Wam podpowiadam, jak to robić, żebyście się pouczyły na moich błędach. Oczywiście ile ludzi, tyle jest metod budowania biznesu, ale ja myślę, że warto zapamiętać te dwie rzeczy, że pierwsza linia, druga linia ewentualnie też, to są osoby do budowania biznesu, żeby nas kwalifikowały do mocy trzech. Oczywiście, żeby noga była silna, warto mieć w niej dwóch lub trzech nawet budujących. Nie musi być to jeden budujący na całą nogę, nawet lepiej, bardziej stabilnie jest wtedy, kiedy mamy więcej osób budujących w jednej nodze. Także do tego Was zachęcam i mam nadzieję, że rozjaśniło Wam to trochę sytuację, jak budować biznes Doterra, jak to robić efektywnie i w jak najkrótszym czasie osiągnąć wymarzoną rangę. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmiku.